Witam, to drugi dzień urzędowania posłów Platformy w nowym rządzie. Co się okazuje? Okazuje się, że wszędzie kasę rozkradli. Także nawet w kancelarii premiera, gdzie jest po prostu jakieś miliardy na utrzymanie, gdzie to jakieś 100 milionów kosztowało, to tam są teraz miliardy wydawali co roku. Wyobrażacie sobie, że nie ma 3 milionów na pensję, jest puste konto. Czyli oddajesz po raz pierwszy w historii, oddajesz władzę, a tam nie ma pieniędzy. Czyli nawet nie przewidywali, że po prostu, że pieniądze będą na grudzień, na pensję potrzebne. Wszystko rozkradli. No, to jakbyś wynajmował dom, ktoś z niego domu cię wyrzuca i ty bierzesz całą kasę, wszystkie meble, telewizory wynosisz, zostawiasz puste ściany. No takie skurwysyństwo i złodzieje, co nie? Ale to spokojnie wszystkich o tych Morawieckich, Jakubów, wszystkich oni będą aresztowani, wszystko będą musieli oddawać, nie ma problemu. Najfajniej, że takich debili jak Nowacka, która chodziła, pamiętacie Harry Pottera? W Harrym Potterze była też taka właśnie prokurator, nie prokurator, tylko właśnie wszyscy ją prokurator nazywają, a to jest kurator, co była taka zmiana, gdzie właśnie taki PiS do władzy doszedł i też takie zło było, pamiętacie, z tym Voldemortem, ci wszyscy jego poplecznicy, czyli takim Putinem, to właśnie Kaczyński to jest takim właśnie poplecznikiem Voldemorta, tego Putina i takich wprowadzał tych właśnie wszystkich, jak tam minister, kurator Nowak, co chodziła i z ludziom robiła to, że popełniali samobójstwa, dzieci same też mordowały się, po prostu miał dosyć życia z taką kurator Nowak, która chodziła i takie bzdury gadała, że to szkoda w ogóle powtarzać. Nie ma tej kobiety, powinna być po prostu normalnie rozstrzelana, ale w związku z tym, że w Polsce nie ma kary śmierci, to dożywocie, żeby więcej się ona do dzieci nie zbliżała za te wszystkie krzywdy, co zrobiła. Tysiące wielkich, fajnych rzeczy. No, agent rosyjski Macierewicz już też nie ma swojej komisji, nie ma swoich limuzyn. No, do tej pory raportu nie opublikował <laughs> o tym, że parówka zaatakowała samolot. Chyba się ten raport kiepsko broni, bo parówka wybuchła i po prostu rozwaliła samolot od środka. Czyli wiadomo, że to był zamach, wiadomo, że Rosjanie chcieli zabić Lecha. Wiadomo, że Jarek kazał lądować, kłamał w sądzie. Wszyscy wiemy, że Macierewicz stał za zamachem i on prowadził śledztwo przeciwko sobie. Wszyscy wiemy, że po prostu ten samolot wypuścił ferromagnetyki, one spowodowały tak zwaną sztuczną mgłę i po prostu samolot wpadł w tak zwane właśnie wibracje analogowe, które spowodowały złe odczyty, a Kurski ich naprowadzali. To wszystko wiemy. Wiemy, że Macierewicz dzwonił do Kaczyńskiego, żeby ten leciał koniecznie, żeby ten do Lecha dzwonił, żeby lądował, ponieważ Macierewicz jakby stał za tym zabójstwem Lecha Kaczyńskiego. I to wszystko wiemy, tak? Ale ważniejsze jest to po prostu, że w końcu to będzie wszystko nareszcie rozliczone. No i Tusk 5 miliardów załatwił, których PiS nie potrafił przez 2 lata, a teraz 7 miliardów, kolejny wniosek do kwietnia wypłacony, więc dzieje się, kochani, dzieje, same pozytywy. Trzymajmy kciuki. Pozdrawiam.